Pan poseł Antoni Błądek, Prawo i Sprawiedliwość, postawi kolejne pytanie.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Jako poseł ze Stalowej Woli z tej trybuny sejmowej wielokrotnie alarmowałem do rządu o trudnej sytuacji w regionie Stalowej Woli, w którym masowo upadają zakłady pracy. 2 tygodnie temu upadł HSW Zakład Zespołów Mechanicznych, pracę straciło 980 osób. W przedziale ostatnich tygodni upadła również spółka w Gorzycach, inna zgłosiła zwolnienia grupowe, ponad 270 pracowników. HSW SA zwolniła w drugim półroczu 2008 280 pracowników. W styczniu ograniczyła zatrudnienie o 1/5 etatu. Przewiduje dalsze zwolnienia około 380 pracowników. Tracą płynność finansową spółki zależne, co w konsekwencji prowadzi do masowych zwolnień i kolejnych upadłości dużych zakładów. Cargo na Podkarpaciu planuje również zwolnienie około 800 pracowników. Dzisiaj z satysfakcją przyjąłem fakt, że moje wołanie na alarm ratowania zakładów w Stalowej Woli znalazło wreszcie zrozumienie premiera Donalda Tuska. W celu uzyskania uściślenia złożonych deklaracji przez premiera proszę o odpowiedź na następujące pytania. Jakiego rodzaju działania zostaną podjęte na rzecz ratowania zakładów w Stalowej Woli? Jakie i czy są przewidywane działania osłonowe dla blisko 1,5 tysiąca pracowników, którzy już utracili pracę wskutek zwolnień lub upadłości zakładu? Kiedy należy się spodziewać zatwierdzonego harmonogramu działania na rzecz Stalowej Woli, bo każdy dzień zaniechań to nieodwracalne skutki utraty kolejnych miejsc pracy? Czy koszty zapowiadanego programu naprawczego nie obciążą głównie pracowników? Premier mówił o elastycznym czasie pracy, o obniżeniu wynagrodzeń i tym podobnie. Z przykrością muszę stwierdzić, że wystąpienie pana ministra finansów miało charakter wystąpienia polityka, a nie ministra. Dzięki mądrości politycznej opozycji panu ministrowi nie udało się sprowokować awantury politycznej. Na zadane pytania prosiłbym o odpowiedź na piśmie. Dziękuję.
Dziękuję. Pani poseł Maria Nowak, Prawo i Sprawiedliwość, zabierze